Hejka wszystkim, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i witam Was tutaj o poranku z łazienki. E, ogólnie co? Dzisiaj w dzisiejszym filmie idę na egzamin z teorii na prawo jazdy. E, idę tam z pewnością siebie, ponieważ bardzo dużo się uczyłam. Potem po powrocie, jak zdam, to powiem Wam, co ja robiłam w tym kierunku, ale czuję się bardzo pewnie. Jedyne, dlaczego się stresuję, to dlatego, że wiem, że jak zdam ten egzamin, to już jest strasznie blisko do tego egzaminu praktycznego, którego stresuję się bardzo. Miałam już y, kilka snów związanych właśnie z tymi egzaminami. Dzisiaj w nocy śnił mi się mój e, egzamin właśnie teoretyczny i śniło mi się, że zemdlałam e, przed nim w szkole jeszcze. Byłam w szkole, a potem jechałam na ten egzamin i w szkole zemdlałam, po czym huśtałam się na jakiejś huśtawce nad ogromnym morzem, nad przepaścią, tak się huśtałam. No więc <laughs> nie, nie wiem, co to co miało znaczyć, ale um, jestem dobrej myśli, dużo się przygotowywałam, więc spoko! Jest godzina siódma, mam egzamin na ósmą czterdzieści, więc cool. Jeszcze dzisiaj rano przerobiłam sobie jeden egzamin, oczywiście go zdałam, więc tak. Po powrocie opowiem wam, co jak robiłam, jak na razie się szykujemy. Mm, zrobiłam właśnie pielęgnację i teraz będę się ubierać i malować. Dobra, więc jeśli chodzi o mój outfit ogólnie, mam go zaplanowanego, zaplanowanego już od początku tygodnia, bo kupiłam sobie ostatnio właśnie, jak byłam w lumpie, kupiłam sobie takie mega cool spodnie. Ogólnie to są cargo i zobaczcie, one są takie, widzicie, takie moro trochę jak na ryby. I bardzo mi się podobają i kupiłam je właśnie w lumpie za trzydzieści pięć złotych. Więc jestem mega zadowolona. Topik jest z Zary, również za jakieś małe pieniądze, tam dwadzieścia czy piętnaście złotych, tak wyhaczałam zawsze te topiki. E, I co? Jestem mega szczęśliwa z tych spodni, naprawdę jestem w nich zakochana. Ogólnie wy znacie całą moją przygodę z lumpami, bo pierwszy raz w lumpie byłam z Asią, właśnie w jakimś tam vlogu, to było e, chyba kilka dni po tym, jak Asia ścięła grzywkę. Wtedy byłyśmy w lumpie, pamiętam, nagrywałyśmy z tego film. Potem byłam w lumpie z wami z Kacprem, ale zazwyczaj, gdy właśnie jestem z kamerą, to nie wychodzi mi szukanie. Ogólnie mi nie wychodzi szukanie. Wszystkie rzeczy, które kupiłam w lumpie, a chyba są to trzy rzeczy, znalazł mi Kacper, a ja je kupiłam, więc ja się jeszcze w to wszystko wdrażam, ale no, kupiłam już spodnie, to już jest taki, wiecie, większy zakup. Oczywiście na to wezmę sobie kurtkę i potem pokażę wam, jak będę już wyglądać ogarnięta w tym outficie, ale jestem w nich zakochana. Można napisać, czy wam się podobają, ale jestem świadoma, że to może nie być styl wszystkich ludzi, ale na pewno znajdzie się część odbiorców, którym się spodoba. Idę się malować, bo Mm. Zobaczcie, mówiąc y, o cool fryzurze, miałam właśnie na myśli takie mm, pompowańce z przodu. Ostatnio bardzo lubię właśnie takie sobie robić, albo takie warkoczyki z tych pasemek z przodu, albo takie pompowańce właśnie w takim kolorze, jakimś świtującym do outfitu. Uwaga, dobra, tak wygląda koniec końców mój outfit. No bez kurtki to wygląda trochę lepiej, ale wiecie, jak na ósmą godzinę przystało, jest jeszcze dosyć chłodno, ale ogólnie i tak mi się podoba, naprawdę jestem zakochana w tych spodniach. I trzydzieści złotych, mhm. To jest ta cena, którą ja mogę płacić. Psiknę się tutaj jeszcze perfumami na powodzenie. Są to paryskie perfumy i to jest zamiennik, powiem wam, jakich perfum. Armani My Way. Powiem wam, że zapach jest przepiękny i jest naprawdę idealnie odwzorowany. A jak wrócę do domu, to więcej wam opowiem o tych perfumach, bo to są moje już kolejne mm, sztuki, moje drugie zamówienie. Kiedyś wam już o nich opowiadałam, ale naprawdę yy, to są zamienniki oryginalnych zapachów, czyli nie musicie tak bardzo dużo zapłacić za markowe perfumy, żeby mieć właśnie ten zapach. Ale to jak wrócę już, to wam powiem. Psiknięta na szczęście jestem i już wychodzę.
<laughs> Kto tutaj już wyszedł i miał sto procent na egzaminie? Hmm, chyba ja. Naprawdę było łatwiutko. Hmm, sto procent. Bardzo szybko to zrobiłam. Dobra, opowiem wam w domu, jak będzie wszystko.
Okej, ja wróciłam już do domu, za chwilę wam o wszystkim opowiem, ale na początku chciałam pokazać wam właśnie, opowiedzieć coś o paryskich perfumach, które właśnie towarzyszyły mi dzisiaj podczas mojego egzaminu. Powiem wam, że największą zaletą tych perfum jest ich trwałość. Nie jest to moje pierwsze jakby zderzenie z tymi perfumami, ponieważ ja już korzystam z nich, żeby nie skłamać, ponad pół roku myślę. I naprawdę sprawdzają mi się super. Tutaj są właśnie moje dwa ulubione zapachy, tylko że wcześniej miałam je właśnie w mniejszej pojemności, co jest też fajne właśnie, żeby wziąć sobie do torebki, do szkoły czy gdzieś do pracy. Ja tutaj sobie przekleiłam jakby te naklejeczki z opakowania na tył flakoniku, aby pamiętać, czego to jest inspiracja. Tutaj mam wszystkie pięć nowych zapachów w tej większej pojemności, czyli sześćdziesiąt mililitrów, ale jest jeszcze jedna największa pojemność. Ale link do strony zostawię Wam w opisie. Tak jak mówiłam, ja tutaj wcześniej mam zapach właśnie Armani My Way. Naprawdę mega mi się on podoba i pachnie identycznie jak ten zapach oryginalny, bo go sobie przewąchiwałam. Tutaj zamówiłam sobie jeszcze takie dwa zapachy do przetestowania oraz mój ulubiony zapach jakby w oryginale i postanowiłam, że zamówię jego zapach właśnie tutaj, ten zamiennik z paryskich perfum. I pachnie bardzo podobnie, jest to Hugo Boss Orange.
Oraz zamówiłam perfumy mojej mamie. To są naprawdę ukochane perfumy mojej mamy, których używa od lat. I naprawdę stwierdziła, że ten zapach zupełnie się nie różni od tego, jak właśnie pachną oryginalne perfumy. Więc bardzo się cieszę, że też mogłam jej sprawić tym właśnie radość. Z moim kodem Laura dwadzieścia macie minus dwadzieścia procent na właśnie wszystkie zamienniki, czyli na paryskie perfumy z tej właśnie stronki, więc zostawiam Wam link w opisie, jeśli jesteście zainteresowani. Ja naprawdę bardzo Wam polecam, bo nie trzeba wydawać fortuny, aby przepięknie pachnieć przez cały dzień. Oprócz tego tutaj zobaczcie, mam ulotkę i tutaj mamy rozpisane wszystkie zapachy damskie, więc widzicie, jest ich naprawdę sporo. Tutaj są męskie, więc jest do wyboru, do koloru. Możecie sprawdzić, czy jakby wasze markowe perfumy są dostępne na paryskich perfumach i kupić je po prostu dużo taniej.
Udało mi się zapisać już na egzamin praktyczny, ale nic nie mówię, kiedy nie wywołam na, nie wywołuję po prostu na sobie presji. Jeśli zdam za drugim, za trzecim, za czwartym czy za dwudziestym, spoko, trudno, ja jestem świadoma tego, że będę się tak stresować, to jest tak niesamowity stres. Ja się dzisiaj trochę stresowałam, pomimo tego, że wiedziałam, że jestem świetnie przygotowana, a na teorię to jest tak, znaczy teoria to będzie pula pytań i nie może was tak naprawdę nic zaskoczyć, a praktyka to może wam nagle wyjechać samochód z prawej, będziecie musieli coś zrobić na skrzyżowaniu, coś będzie się działo, nie wiem, no wiecie, tam może się dużo dziać nieprzewidywalnych rzeczy. No ale się zapisałam, jest ok, jeszcze mam teraz kilka dodatkowych jazd do przejeżdżenia, więc jestem spokojna. Jeśli chodzi o to, jak ja się uczyłam na mój egzamin teoretyczny, to zainstalowałam aplikację Prawo Jazdy dwa tysiące dwadzieścia dwa. Jeśli chodzi o tą aplikację, to zobaczcie, tutaj mamy właśnie pulę pytań, czyli dwa tysiące sto sześćdziesiąt trzy pytania. Ja wchodziłam tutaj w naukę i tu wchodziłam w tematy i po prostu wszystkie te tematy po kolei przerobiłam. Przerobiłam to raz przed egzaminem wewnętrznym i potem tą pulę pytań przerobiłam jeszcze raz przed tym egzaminem już państwowym. Dobrze, więc teraz zaczniemy przygotowywanie obiadu. Będziemy robić mm, makaron ramen y, przysmażony jakoś na patelni z krewetkami, z czosnkiem. No i tu tam jeszcze podwiniemy się pod rękę, dodamy do tego dania i będzie taki właśnie makaron z krewetkami, więc zaczynamy. Mm, szczerze mówiąc, jeszcze nie wiem, co mi z tego wyjdzie, ale
Pokażę Wam, jakie składniki po prostu sobie przygotowałam. Nie wiem, co będę robić, robię to z żadnego przepisu, sama po prostu coś wymyślam. E, więc tak, mm, jedyne co znalazłam w internecie to jest sos, ale zaczynamy tu. E, są to krewetki w oliwie i w czosnku i one tak się marynują tutaj już przez kilka godzin, żeby trochę przeszły tym smakiem czosnkowym. Zawsze krewetki, nieważne co za przepis, ja muszę dać dużo czosnku, bo tylko tak krewetki mi smakują. Sos, który znalazłam w internecie, to jest trzy łys-, łyski, trzy łyżki właśnie tego, jak to się nazywa, octu do ryżu, coś takiego, i pięć łyżek sosu sojowego i trzy łyżki wody. Mam tutaj makaron ramen, ale ramenu nie potrafię zrobić, więc mm, użyję go właśnie takiego przysmażonego do krewetek i warzyw. Mam por, marchewkę, mm, paprykę i pieczary. Powiem Wam, że ja ogólnie bardzo lubię gotować, w sensie serio, naprawdę sprawia mi to ogromną przyjemność. I ostatnio przykładowo robiłam e, sajgonki. Pierwszy raz w życiu robiłam sajgonki. No i powiem Wam, że wyszło mi całkiem spoko, trochę mi się porozwalały, ale jakby na pierwszy raz to ja się nie przejmuję. Ale ogólnie lubię coś sobie tworzyć, chyba że jestem na szybko, jestem głodna. Jak jestem głodna po szkole, zmęczona i mam gotować, to nie sprawia mi to wtedy takiej przyjemności. Ale ogólnie to lubię, bardzo lubię. Dzień dobry. Uwaga, mój makaron przedstawia się w ten oto sposób. O, fajny brzuch. Dobra, e, co ja tu zrobiłam? Ogólnie na początku przysmażyłam te warzywa, potem na innej patelni przysmażyłam krewetki, ugotowałam makaron w innym garnku, to już Wam mówiłam. Potem dodałam krewetki i dodałam warzywa, dodałam sos, troszkę pogotowałam i dodałam makaron. I jeszcze troszkę teraz gotuję to wszystko sobie, żeby makaron się trochę przysmażył. I za chwilę przetestujemy, ale jeszcze dodajemy oczywiście tajemniczy składnik. Pokazałam Wam chyba bałagan w tle. No nigdy nie jest tak, wiecie, czysto jak się gotuje. Dobra, trochę składnika naszego tajemniczego, ale już nie tajemniczego. No i za chwilę robimy próbę testu. Nie wiem, nie wiem co zrobiłam, nie wiem co wymyśliłam, może będzie dobre. Proponuję spróbować jeszcze przed nałożeniem e, innym, żeby nikt się nie dowiedział w razie, że zrobiliśmy coś niedobrego.
Ej. Ej, to jest serio przepyszne. To jest zarąbiste. Mm. Ale jestem świetną kucharką. Mm, krewetka też pyszna. Mm, żyć nie umierać. Uwielbiam takie jedzenie. Warzywa, krewetka, makaron albo jakby to był kurczak. Przepyszne.
Hejka, ogólnie już jest jakiś kolejny dzień, a ja jestem właśnie na siłowni i zdałam sobie sprawę, że nie nagrałam zakończenia tego filmu. Ogólnie to wczoraj byłam u fryzjera i pocięłam trochę włosy. Możecie pisać w komentarzach, czy widzicie różnicę. A ja chciałabym podziękować Wam za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeśli tak, zostawiajcie kciuki w górę, subskrybujcie mój kanał i do zobaczenia w kolejnym filmie. Buziaki, pa!